A co z tymi, którzy myśleli, że mają A D H D, a diagnoza tego nie potwierdza?
To myślę, że można powiedzieć, mogę tutaj zwrócić uwagę na dwie sytuacje. Sytuacja może być taka, że ktoś, i tak jest, przychodzi i mówi, a bo ja się chcę dowiedzieć, ja po prostu chciałbym, chciałabym wiedzieć, może mam, czy mam A D H D, do niczego innego mi ta diagnoza nie jest potrzebna. Ja się wtedy mocno zastanawiam, czy to będzie, czy to jest A D H D, ponieważ A D H D to naprawdę duże cierpienie, duże obciążenie, to są bardzo duże trudności, przekładanie się naprawdę negatywnie na życie, na jakość tego życia. W związku z czym, jeżeli ktoś nie cierpi i nie ma problemów, no to tu już za-, zacznę się zastanawiać, czy to jest rzeczywiście A D H D. Natomiast jest jeszcze druga kwestia, drugi, druga grupa osób, które przychodzą właśnie z problemem, a jak najbardziej. Natomiast może się okazać, że to nie jest A D H D. Natomiast w trakcie diagnozy to nie jest tylko tak, że my potwierdzamy, wykluczamy. My diagnozujemy te osoby, w związku z czym, jeśli nie A D H D, to stawiamy inną diagnozę tych trudności, w związku z czym możemy od razu też powiedzieć, co jest przyczyną. A jak znamy przyczynę, to dobieramy też odpowiednie postępowanie, leczenie czy terapię.
Mhm.